Cześć, z tej strony Michał Undra, witajcie na kanale naturalny kropka p l. Dzisiaj opowiem o forskolinie. Forskolina jest to bardzo ciekawa roślina, jest to rodzaj pokrzywy, pokrzywy indyjskiej, która ma wstępne, bardzo ciekawe zastosowanie i badania naukowe, ponieważ jest to substancja, która ma bardzo obiecujący potencjał pod względem spalania tkanki tłuszczowej, że rzeczywiście tutaj ta forskolina może wpływać w jakimś stopniu na naszą masę ciała i odchudzanie. Oczywiście yy, żaden suplement nie zastąpi stylu życia, diety, aktywności fizycznej, ale jakiś tam dodatek, szczególnie na jakimś tam ostatnim szlifie yy, redukcji, może być tutaj na pewno forskolina yy, korzystna. Co ciekawe, dodatkowo forskolina może wpływać też na zatrzymywanie wody w organizmie, ponieważ jest to rodzaj yy, pokrzywy. Poza tym są też wstępne ciekawe badania, które wskazują, że forskolina może wpływać na poziom testosteronu u mężczyzn i go podnosić. Tutaj ten mechanizm właśnie wpływu na spalanie tkanki tłuszczowej, na gospodarkę hormonalną jest hipo-, hipotetyzowany, że jest to, odbywa się poprzez wpływ na cykl-, cykliczny adenozynomonofosforan, czyli C A M P, bo właśnie forskolina jest substancją, która te C A M P dosyć mocno podnosi. W badaniach na ludziach wykazano też, że może ona hamować objawy astmy, czyli wpływać też korzystnie na płuca oraz hamować zmęczenie. Jest to raczej suplement pobudzający, chociaż co ciekawe, niektórzy stosują go też przed snem jako suplement ułatwiający zasypianie. No i jak tutaj to wygląda z forskoliną w praktyce? Oczywiście, jak z każdą substancją ziołową, standaryzacja jest mega ważna. Ogólnie roślina nazywa się Coleus forskohlii i e, powinna ona być standaryzowana na zawartość forskoliny, która jest tą substancją aktywną. E, w przypadku tutaj e, suplementu z Aliness mamy standaryzację na dziesięć procent zawartości e, forskoliny. W tabletce jest czterysta miligramów e, samej, samej tutaj Coleus forskohlii i dziesięć i czterdzieści miligramów forskoliny. Taka standaryzacja w dawce jednej, maksymalnie dwóch tabletek spokojnie wystarczy, żeby odczuć te efekty właśnie czy pobudzenia, czy wpływu na przykład na gospodarkę hormonalną i na samopoczucie. No i jak ją stosować? Tak naprawdę forskolinę można stosować w trzech momentach. Rano jako pobudzenie, rzeczywiście zwiększać poziom energii, wpływać na, na nastrój. Można stosować też przed treningiem, gdzie też pod tym względem się sprawdzi, że rzeczywiście to skupienie, efekty treningowe mogą być korzystne. Możemy się nawet też bardziej wypocić, tak, po, po, na samym treningu. No i ewentualnie niektórzy zalecają stosowanie forskoliny przed snem na lepszy sen. Jednak zdecydowanie najpierw polecam zastosować ją rano i zobaczyć, czy nas pobudza. Jeżeli tak, to raczej przed snem się nie sprawdzi. I tak jak mówiłem, jedna, maksymalnie dwie tabletki ekstraktu standaryzowanego zdecydowanie w ciągu dnia wystarczą. Także forskolina bardzo ciekawy suplement, jak najbardziej polecam.